Czynnikiem odpowiedzialnym za wystąpienie choroby jest wirus. Wirus afrykańskiego pomoru świń. Drobnoustrój ten jest chorobotwórczy wyłącznie dla świń i dzików. Nie jest patogenny dla innych gatunków zwierząt i człowieka. Przestrzeganie podstawowych zasad bioasekuracji naprawdę chroni nasze stado przed tą chorobą. Przede wszystkim chlewnia powinna być ogrodzona, nie może wprowadzać do swojego gospodarstwa świń z nieznanego miejsca pochodzenia. Przed każdym budynkiem i przed wejściem do chlewni powinna być mata dezynfekcyjna. Każdy, kto wchodzi do chlewni, musi się przebrać, musi nałożyć na siebie kombinezon i najlepiej jednorazowego użytku.
Drodzy Państwo, rolnicy i hodowcy prowadzący hodowlę trzody chlewnej, zasady bioasekuracji to naprawdę nic trudnego. Zapoznajcie się proszę z załączonym schematem, przeczytajcie jego treść, a po wdrożeniu opisanych tutaj reguł afrykański pomór świń nie będzie stanowił dla Państwa żadnego problemu.